Wraz z Rafałem Klemczakiem, prezesem klubu HDK Kropla Życia, zapraszamy wszystkich mieszkańców Świdnicy do udziału w walentynkowej zbiórce krwi.
Teraz będziemy zbierali dla pana Czesława Bartodziejewskiego. Dostaliśmy taką prośbę o naszych zaprzyjaźnionych klubów z Wałbrzycha, z Toyoty, że ich podopieczny potrzebuje dużej ilości krwi. Jest to też pan starszy i potrzebuje tej krwi do operacji, dlatego tą zbiórkę będziemy dedykowali właśnie panu Czesławowi. Ja serdecznie zapraszam na naszą stronę do naszych lektur, gdzie tam są kilka ciekawych informacji, także jest kalendarz akcji rozpisany, gdzie możecie Państwo się zapoznać właśnie z terminami naszych kolejnych akcji, ale także dowiedzieć się, gdzie działamy, co robimy.
Najbliższa zbiórka odbędzie się więc 14 lutego w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej przy Alei Niepodległości w godzinach od 10 do 13, a na każdego w tym dniu czekać będzie słodka niespodzianka.